W dzisiejszym odcinku otworzę całą bazę Lucky Blocków adminowych, ale jeden Lucky Block w tej bazie jest inny. Także oglądajcie do końca i zostawcie łapeczkę w górę, a my przechodzimy do odcinka. Siemaneczko, siemaneczko, dzisiaj otworzymy sobie tą oto tutaj całą bazę Lucky Blocków. Już tam u góry mogliście zobaczyć, że jest tam jakiś jeden inny Lucky Block. No i jak widzicie, no jest to secret. My tu mamy całą bazę przeróżnych Lucky Blocków z traitami, bez traitów, ze wszystkim. Złote, galaksje, diamentowe, zwykłe. No i ten sekretny Lucky Block z traitem ogniowym. No ale my najpierw idziemy na dół i zaczniemy tutaj otwierać. No ja mam nadzieję, że coś dobrego nam dzisiaj poleci. Jakiś sekrecik, a z tego secret Lucky Blocka jakby taki kibel ze spaghetti poleciał albo esok, nie pogniewałbym się. No ale dobra, otwieramy pierwszego i pierwszy adminowy Lucky Block, co poleci? Dobra, dawaj coś mocnego na start. I Krabo Limonetta, no nie no, nie wiem, czy to najgorszy z tego Lucky Blocka, ale no dobra, niech będzie po prostu. A wy zostawcie łapeczkę w górę i suba, a my otwieramy dalej, dalej. Kolejny Lucky Block, może z tej strony będzie szczęśliwy? I no nie, z tej strony jeszcze gorzej niż z tej, to wracamy tutaj. I kolejny Lucky Bloczek, trzeci Lucky Block. Ciekawe, ile secretów dzisiaj będzie, no. Ej. Drugi z tej strony Krabo Limonetta. To jak otworzy tutaj, będzie Los Bombinitos? Jak będzie Los Bombinitos, to trochę... Ej, co jest? Czy tu wszystkie będą takie same? Jeden z tej strony, jeden z tej strony? No niemożliwe. Dobra, teraz coś innego leci. Dobra, tu Los Bombinitos, jeden przecinek dwa miliona. Nie ma szału, ale jest już lepiej. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze tego zwykłego tutaj. I dawaj, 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 bo może te galaksje będą szczęśliwe, to je na koniec. O, jest pierwszy sekrecik, trzy przecinek dwa miliona Black Hole Gold z dwoma traitami. Dobrze, jest dobrze. Więc teraz ten diamentowy. Dobra, szczęście teraz pewnie będzie gorsze, ale trzeba, trzeba wyczerpać to. No, Krabo Limonetta, wiedziałem. Dobra, to zostały nam tu trzy ostatnie lucky bloki na dole, więc ten pierwszy Galaxy, dawaj, dawaj. Jakiś sekrecik? Yy, o kurde, najgorszy teraz, co mogło polecić. Mityk Carlo. No to nieźle dało. Ja myślałem, że te brainrot kody, co ja tutaj trafiam, to są najgorsze, a tu jeszcze coś gorszego było. No i to z Galaxy Lucky Blocka. Kolejny Lucky Bloczek, dawaj. O, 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 o! pięć przecinek sześć miliona Black Hole Go. Dobrze, dwa traity ma Galaxy i pięć przecinek sześć miliona. No to ten z trzema traitami, dawaj jakieś Los Combinasionas, czy co tutaj jest w tym Lucky Blocku.
Naprawdę, naprawdę, nie no, to jest totalny scam. Nie no, muszę zobaczyć na internecie, jakie są szanse w tym Lucky Blocku. Dobra, coś mam i mamy Carlo trzydzieści procent, Los Bombinitos trzydzieści procent, Alessio dwadzieścia procent, Crabo Limonetta dziesięć procent, Black Hole Goat, czyli te dwa co trafiłem, to jest pięć procent, trzy procent na Los Spiderinis, jeden procent na La Grande Combination, zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent na jakieś Guerrero Digitale i zero przecinek dwadzieścia pięć procent na jakiegoś Brainrota sześć siedem. Nie wiem, o co chodzi, ale my otwieramy. Dobra, może coś odda. I dawaj, dawaj, to jakieś jeden procent szansy. No nie, to nie jest jeden procent szansy. Alessio miał dwadzieścia procent szansy, czyli trzeci najgorszy brainrot. To jest niemożliwe. Dawaj, Crabo Limonetta, to Crabo Limonetta jest już lepsza niż to, co tam wydropiło przed chwilą. Złoty Lucky Bloczek tym razem. To może to całe szczęście się ładuje na Secreta. No i znowu Alessio, to to co, było tam piętro Los Bombinitos i Crabo Limonetta, tutaj piętro Alessio? Dawaj, kolejny złoty Lucky Block, dawaj, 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 dawaj. I teraz leci... O! Guerrero Digitale Secret złoty, ale to jest drugi najrzadszy brainrot. A czemu on tak mało daje? A bo traitów nie ma, dobra. Bo on traitów nie ma. Ajajaj, jakby się to trafiło na dole w tym Galaxy, to by może z piętnaście milionów dawał. No ale dobra, jest to trzeci secret, nie? Jest to trzeci secret, dobrze liczę? Raz, dwa, tak i trzeci secret. Dobra, to nie ma źle, coś tam będziemy mieli. No i lecimy z kolejnym admin Lucky Blockiem. W ogóle nie powiedziałem, że tych Lucky Blocków łącznie jest dwadzieścia jeden, dwadzieścia jest adminowych, a jeden jest właśnie ten sekrety. Także zostało nam pięć adminowych Lucky Blocków i ten ostatni sekretny Lucky Block. Dobra, lecimy z ostatnim chyba zwykłym, bo u góry już chyba nie ma zwykłych. No i Los Bombinitos wcale się nie obrażą za to, bo był to słaby Lucky Block oczywiście. No i lecimy z tymi złotymi, z y, czapeczką Mateo, której nie widać, bo ma większą czapeczkę i... i kibel Carlo. To jest kibel? Nie, to nie jest kibel, co to jest? Zobaczmy na dole, bo on tutaj gdzieś normalnie wyglądał, nie? Nie, on tutaj <laughs> też jest Galaxy. Dobra, nie wiem, co to jest. Wygląda to bardzo dziwnie, ale otwieramy kolejnego złotego Lucky Blocka. No, dawaj, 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 coś dobrego. Alessio. No mówiłem, piętro Alessio to jest. Trzy Alessio poleciały, ale jest ten Secret Guerrero Digitale. No i... Aha, tu jeszcze mam zwykłe Lucky Bloki. Ja myślę, że tu mam mocniejsze Lucky Bloki. O nie. Ten ma dwa traity, więc spoko, ale ten jest zwykły. Dawać tego zwykłego.
I co leci, leci, leci? O, Krabo Limonetta, dwieście trzydzieści pięć tysięcy. No i dobra, mamy tutaj przedostatni, a raczej ostatni adminowy Lucky Block i dawaj coś mocnego. Jest, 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 jest! Black Hole Go trzy przecinek dwa miliona. Kolejny w miarę dobry secret. To ten sam co tutaj, też przecinek dwa miliona. No ale tego na razie nic nie pobije. Szkoda, że ten digitale tutaj nie poleciał. Chodźmy do maszynki. Może maszynka coś przyjmie. Samini Spiderini, Odin Din Dun, Piccione. No nie, nie skraftujemy nic niestety. Ale za pięć minut się zmienia, więc poczekamy jeszcze, poczekamy i zaraz zobaczymy, co za pięć minut w tej maszynie będzie. No i dobra, maszynka się zresetowała, chodźmy do niej i mamy Tralaledona, ojeju. No niestety, tu mamy jeszcze Antonio, ale ja nic z tego nie posiadam. Mamy jeszcze spinka, więc zakręćmy sobie, co dostaniemy. Dostaliśmy najgorszą nagrodę, jaką mogliśmy dostać, więc idziemy sobie otworzyć tego Secret Lucky Blocka. Tu totalny pech, więc teraz leci Spaghetti Tualetti. Jakie my mamy tu szanse w nim? jeden procent na spaghetti i pięć procent na Esoka. No i ta reszta to raczej jest totalna lipa. Więc otwieramy. Uwaga, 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 leci. Uwaga, co poleciało? Naprawdę tak blisko, tamten spaghetti pod koniec i Esok przeleciał, a mamy Tortugini Dragon Frutini. No niestety. Oczywiście jak ktoś coś chce z tej bazy, to ja wam to rozdam, mi to jest niepotrzebne. Może ten jeden sekrecik, co daje pięć milionów, ale te kolejne dwa są mi totalnie niepotrzebne, więc jak ktoś coś będzie chciał z mojej bazy, to oczywiście ja to rozdam. Secretów dropnęliśmy, no tu wiadomo, raz, dwa, trzy i dwa na dole, jak dobrze policzyłem, więc mamy pięć secretów na dwadzieścia jeden lucky bloków. Chyba nie jest to zły wynik. Mi się wydaje, że nawet całkiem spoko, bo to prawie jedna czwarta wszystkiego, czyli dwadzieścia pięć procent całego openingu były to same sekrety. A jak wy uważacie, dajcie znać w komentarzu, a my kończymy ten odcinek. Elo, elo.